Halo Busko! Jak co tydzień spotykamy się, aby przedstawić Wam wydarzenia w nadchodzący weekend w Busku-Zdroju i okolicach. W piątek w Buskim Samorządowym Centrum Kultury na scenę wejdzie pełna energii obsada spektaklu Męski Interes. Sobotę rozpoczniemy na Placu Zwycięstwa, gdzie ruszy Wielkanocny Jarmark. W Domu Zdrojowym będzie można zajrzeć na spotkanie autorskie z Krzysztofem Bieleckim oraz obejrzeć wystawę ikon Doroty Madej. W tym samym dniu AKS 1947 Busko-Zdrój zmierzy się z Pogonią Staszów. W Pińczowie odbędzie się koncert przy świecach Impresje Wielkopostne. Niedzielę jak zwykle rozpoczniemy od giełdy kolekcjonerskiej. Także tego dnia wyruszy pierwszy rajd PTTK imienia Stanisława Wysockiego. A niemal równolegle Pińczów opanują motocykliści, bo właśnie wtedy oficjalnie rozpocznie się sezon motocyklowy. Popołudnie w Busku-Zdroju to dwie propozycje. Koncert Buskiej Orkiestry Zdrojowej oraz prelekcja o dawnych obrzędach wielkanocnych. Wieczorem natomiast warto wybrać się na spacer z przewodnikiem Busko Nocą. Nie tylko dla turystów, ale także dla mieszkańców, którzy chcą odkryć nasze miasto w zupełnie innych barwach. To wszystko na dziś. Wszystkie szczegóły na temat wydarzeń znajdziecie na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia za tydzień.